Witaj Sopot, witaj Trójmiasto, witaj Pomorze, witaj cała Polsko i nawet cały świecie. Ale zacząłem. Cześć, mam nadzieję, że nie śpicie. Dla tych, którzy mnie nie znają, <clears throat> to tylko przypomnę, Maciej Dębski, Instytut Socjologii Uniwersytetu Gdańskiego oraz założyciel i prezes Fundacji Dbam o Mój Zasięg. Witamy na porannym rozruchu. Uwaga, cały czas nie mogę się wstrzelić w te nasze poranne rozruchy, ale chyba, nie wiem, jakaś siła z góry mnie dzisiaj osłoniła, bo wczoraj i przedwczoraj normalnie po jeden, po dwa stopnie. Wczoraj wieczorem w Sopocie lał deszcz. Ja sobie myślę, ja cię kręcę, znowu zmoknę. Nie, słuchajcie, jest jedenaście stopni, jest słońce, to znaczy go nie widać, ale już zaczyna wstawać, jest bardzo czyste niebo, zobaczcie. I oczywiście nadajemy z głównej ulicy Sopotu, czyli Monte Cassino, które jest dzisiaj bardzo puste. Power Walk pomyślany jako poranne wstanie z taką nutką motywacji. Ja dzisiaj do Was przychodzę w sumie z kontynuacją tematu, który był tydzień temu. Przypominam dla tych, którzy nie byli w zeszłym tygodniu ze mną, to rozmawialiśmy o przeładowaniu informacją. No i pamiętam, co powiedziałem, kiedy mówiłem, no co z tym zrobić. No udaj się na cyfrowy detoks. I słuchajcie, <clears throat> od zeszłego tygodnia ja też taki wpis zrobiłem o cyfrowym detoksie, ale okazuje się, że część osób pisała mi, no dobra, ale co tak naprawdę oznacza ten cyfrowy detoks? Jak go przeprowadzić? O co należy, o czym należy pamiętać? Czy już to robiłeś? Więc tak, robiłem. Wiele prób miałem nieudanych, część miałem udanych, a wszystko zaczęło się tak naprawdę w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy w Gdyni w ramach eksperymentu społecznego poza siecią, który wymyśliłem, odciąłem z ponad sto młodych osób na trzy pełne doby od nowych technologii. Młodzież miała sobie znaleźć trzy dni następujące po sobie w określonym tygodniu i zrezygnować z telefonu, z internetu, z gier, z tabletów, z komputerów, z mediów społecznościowych, z telewizji. Mogli tak naprawdę używać tylko radia. Cały sprzęt mieli oddać rodzicom. No i zaczęła się jazda. Oczywiście dwa tysiące szesnasty rok, to jest osiem lat temu, oni, to był kwiecień, oni normalnie chodzili do szkoły. Więc e, był bardzo duży problem, żeby dokończyć ten eksperyment. Ale ten eksperyment, oczywiście my po eksperymencie rozmawialiśmy z tą młodzieżą, e, realizując wywiady pogłębione z nimi czy z rodzicami.
No i, szanowni państwo, pamiętam, że wtedy młodym zwolniło się przeciętnie około czterech godzin czasu wolnego dziennie, z którym tak naprawdę nie wiadomo za bardzo, co było robić. E, czy eksperyment zakończył się sukcesem? Dla niektórych tak, dla niektórych nie. Na pewno był to sukces badawczy. Tak jak mówiłem, ja w tym roku będę chciał we wrześniu, październiku, w drugiej połowie roku powtarzać ten eksperyment, ale będę musiał go też troszkę inaczej przygotować. No bo właśnie, pierwsza zasada ważna jest w tworzeniu takiego eksperymentu własnego. Dobrze go zaplanuj. Oczywiście myśląc o celach e, takiego cyfrowego detoksu, to możemy powiedzieć, że ten cel może być różny. Dla mnie w dwa tysiące szesnastym był to rok, był to cel eksperymentalny. Przeprowadźmy eksperyment. Ja pamiętam, byłem po bardzo dużych badaniach ilościowych, gdzie przebadaliśmy ponad trzydzieści tysięcy osób, ale brakowało mi takiej nutki, wiecie, badań jakościowych, więc pomyślałem sobie, że może to jest dobry temat. Ja miałem cel badawczy, ale tak na co dzień głównym celem stosowania cyfrowego detoksu jest cel bardziej bliski mnie. Chcę odpocząć, chcę więcej pospotykać się z ludźmi. Jestem przeładowany informacją, chcę po prostu zwolnić miejsce na kolejne informacje. Boli mnie głowa i psychosomatyzuję, o tym będziemy z Mateuszem, nie wiem, a mówię, w sobotę będziemy się widzieć, będziemy mieli razem z Mateuszem Kusznierewiczem razem Power Walka, gdzie po prostu porozmawiamy o bólach głowy, bólach takich migrenowych, można byłoby powiedzieć, związanych z używaniem telefonu. Dla niektórych cyfrowy detoks jest taką formułą ym, robienia wiosennych porządków, wietrzenia szafy. A dla innych celem cyfrowego detoksu jest, w szczególności dla tych, którzy robią to po raz pierwszy, no bo wiecie, często mówi się, ojejkuś, ale to nowe technologie mnie wkręcają, jestem zmęczony, e, ale tak naprawdę nie wiem do końca, gdzie stracę ten czas. Internet jest jak, to jest, internet to jest tak jak kiedyś pomoc społeczna, jeden wielki worek. Dzisiaj ta pomoc społeczna się bardzo mocno specjalizuje. Mamy specjalne zespoły do spraw bezdom-, osób bezdomnych, niepełnosprawnych czy z niepełnosprawnościami, e, seniorów, prawda? Kiedyś czy się stoi, czy się leży, po prostu dostawałeś pomoc społeczną taką, a nie inną. Pozdrawiamy Sopocki Spatif, czyli Stowarzyszenie Polskich Artystów Teatralnych i Filmowych. Bardzo ciekawy klub. Więc Dla niektórych celem cyfrowego detoksu jest pierwszy raz spojrzenie na moje, na ich korzystanie z nowych technologii i zanotowanie, co tak naprawdę mnie przywiązuje do tych nowych technologii, kiedy, w jakiej porze dnia przywiązuje mnie to bardzo mocno do nowych technologii, co tak właściwie mnie przywiązuje. A najważniejsze chyba, ja to miałem w przypadku mojego cyfrowego detoksu, czy ja mam jakieś ułożone w sobie strategie przeciwdziałania e, no właśnie temu takiemu cyfrowemu zachłyśnięciu się nowymi technologiami. Jestem na głównym rynku, znaczy na rynku, na głównym placu Monte Cassino. Tam oczywiście jest plaża, a tam idziemy do góry Monte Cassino. Więc pierwsza rzecz, <clears throat> określ cel, który przyświeca tobie, żeby zrobić ten detoks. Tylko najlepiej, tak mi się wydaje, cele sprawdzają się, kiedy one, wiecie, jest koszula bliska ciału. No, jeżeli znajdziesz cel ratowania planety, to super. Ale może celem jest ratowanie związku. Albo poprawa relacji z dzieciakami. Albo y, wspólne <clears throat> rodzica i dziecka spędzanie czasu wolnego. Muszę wam powiedzieć tak osobiście, że tutaj mam sporo rzeczy do, sporo do wykonania, a mianowicie, bo detoks sam ze sobą jest okej. Natomiast kiedy do detoksu zapraszam bliskich, na przykład Antka, mojego syna, no to się okazuje, że sprawa już nie jest taka prosta. Cel. Dwa. Czego się spodziewasz? Jakie rezultaty chcesz osiągnąć? To jest szalenie istotne. Dla każdego te rezultaty są różne, ale proszę pamiętajcie, żeby te rezultaty były mierzalne. Żeby ten efekt, którego się spodziewasz, był e, bardzo praktyczny. Chcę mieć więcej czasu spędzać z dzieckiem. Chcę, żeby moje dziecko zobaczyło, że mogę żyć bez nowych technologii w jakiś określony czas, prawda? Mamy cele, mamy rezultat, ale mamy też harmonogram. To jest istotne. Kiedy wybrać dni, jakie to mają być dni, a może to nie mają być dni, może to mają być godziny, a może to ma być dzień, a może to ma być popołudnie, a może to ma być, no właśnie, yy, różne rzeczy. Yy, ja sobie wziąłem kiedyś za cel trzynaście dni bez nowych technologii. Yy, nie udało mi się z różnych względów, chociażby z tego, że yy, miałem... Prosta sprawa. Zalegałem z raportem, który musiałem oddać.
I to mnie tak rozwaliło mój cyfrowy detoks, że w końcu go przerwałem, bo musiałem raport dokończyć. Musisz szczyścić przedpole. Musisz zrobić detoks i go zaplanować w tym momencie, kiedy masz pewność, że nic nie będzie cię od niego odrywać. Nie możesz planować cyfrowego detoksu, kiedy masz dzieci chore w domu. Nie możesz planować cyfrowego detoksu, kiedy masz ważne spotkanie i przygotowanie się do tego spotkania wymaga twojego bycia w sieci. Najgorsze, co możesz zrobić, to stworzyć taki cyfrowy detoks, <clears throat> który yy, namiesza tobie tak w życiu, że będzie więcej z tego yy, przygód negatywnych niż zanotowanych korzyści. Yy, polecam nie zaczynanie z wysokiego C, ale w ogóle te drzewa są fascynujące. Zawsze one mnie fascynują. Pamiętajcie, jak będziecie zawsze w Sopocie, a będziecie już na molo, o, tu jest molo, wejście na molo. Wiem, że niektórzy mi zazdraszczają i zazdroszczą, że jestem dzisiaj na, w Sopocie, ale jest jeszcze zimno, ale te drzewa są jakieś takie cholera chore dla mnie. Jakieś... Tutaj Witkacy naprawdę miałby e, ciekawe zajęcie. E, polecam nie zaczynać z wysokiego C. Na tydzień się odetnę. Spokojnie. Ja jestem zwolennikiem e, jednak jedzenia łyżki, e, jedzenia zupy, przepraszam, e, małą łyżką. Trzeba być naprawdę silnym, a im bardziej jesteś przywiązany do nowych technologii, to jesteś mniej silny. Trzeba być naprawdę silnym, żeby być i żyć tydzień bez nowych technologii. Więc musisz określić sobie, jak długo będzie trwał twój detoks. Naprawdę polecam na pierwszy start detoks przeprowadzić samodzielnie, bez angażowania innych. Sam spróbuję, jak mi z tym jest. Bo wiecie, <clears throat> jak są też inni, to jest łatwiej, bo można nawet wspólne działania zaplanować. To byłoby ciekawe, nie? Wszyscy, którzy chodzą w Power Walku, żebyśmy się umówili, Mateusz, co ty myślisz, żebyśmy przez dwa dni nie nadawali w ogóle i żebyśmy udali się na cyfrowy detoks albo na cały dzień. I każdy rozmawia o swoim doświadczeniu. Gdybyśmy byli wszyscy razem tu w Sopocie, no to byłoby nam łatwiej, bo moglibyśmy zaplanować sobie spotkania, bo moglibyśmy sobie za-, zaplanować wspólny trening, bo moglibyśmy e, zaplanować sobie <clears throat> wspólne pogaduchy i byłoby to nam szybciej. Czyli cel, określ rezultat, określ harmonogram. Polecam.
Takim dobrym, dobrym dniem jest niedziela albo sobota. Ale wtedy nie wszyscy mają wolne, bo akurat ktoś w sobotę czy w niedzielę może bardziej pracować niż w weekend. Ale polecam najpierw samemu i krótka jednostka czasu. Cztery, bardzo ważna rzecz. Co tak naprawdę oznacza cyfrowy detoks? Ja mam nie korzystać z wszystkiego. Ja mam się ograniczyć, nie wiem, do radia, tak jak to było w Gdyni. Czy może cyfrowy detoks oznacza <clears throat> nieużywanie mediów społecznościowych albo ograniczenie korzystania z telefonu, na przykład w godzinach, kiedy przychodzę z pracy o piętnastej, szesnastej, załóżmy, że tak pracujemy, i nie korzystam z telefonu do następnego dnia. Musimy sobie to w jakiś sposób zabezpieczyć i o tym powiedzieć, no bo ja znam takie cyfrowe detoksy, gdzie, i to jest, o, to jest super sprawa, bo w ogóle chciałbym was zachęcić, żeby tego rodzaju doświadczenie w jakiś sposób zanotować, w jakiś sposób zapisać, w jakiś sposób, żeby było do czego wrócić. No i tutaj, uwaga, polecam starą technologię zapisu, czyli dyktafon. Dobry dyktafon. Ja pamiętam, jak ja robiłem swój detoks, kupiłem taki dyktafon na dwie bateryjki i po prostu, i to jest ważne, nagrywaj wszystko, co robisz. Zapisuj, co robisz, jak się czujesz, czego ci brakuje, kiedy ci brakuje, jak reagujesz, jakie masz emocje, czy jesteś wkur- wkurzony, czy jest ci łatwo. Zapisuj z godziną. Ja pamiętam, że jak głupi łaziłem z dyktafonem, środa godzina piętnasta trzydzieści, chyba zaraz oszaleję i przerwę ten detoks, nie? Ważne jest to, żebyś zapisał, zapisała to, co się dzieje, bo to jest fantastyczny materiał badawczy. I ja pamiętam, ta młodzież w Gdyni, my żeśmy się z nią miesiąc wcześniej spotkali, wyjaśniliśmy zasady, ale też daliśmy im, stworzyliśmy dla nich takie pamiętniki, takie notesy, takie bruliony, gdzie oni mogli zapisywać. Ze stu osób zebraliśmy sześćdziesiąt dziewięć dzienników. Ja już wam o tym mówiłem. Niektóre były zapisane po sześćdziesiąt stron, niektórzy zapisali po trzy strony, niektórzy go w ogóle nie, nie zapisali, niektórzy nic nie pisali, tylko rysowali, bo mieli świetne umiejętności, takie, wiecie, skill do rysowania. No zachęcam do tego, żebyś w jakiś sposób to zanotował, zapisał. Możesz też pomyśleć nad tym, że taki zapisek to też jest fajna sprawa, jeżeli ten detoks jest dłuższy, na przykład trwa tydzień, że taki zapisek Codziennie spotykam się z jakąś osobą, przekazuję jej ten zapisek i ona w jakiś sposób umieszcza go w sieci. Jeżeli ktoś chciałby nas podglądać, to w jaki sposób nam ten cyfrowy detoks idzie. No ale to jeżeli chcesz się z tym dzielić z kimkolwiek, musisz mieć też do tego predyspozycję. Dla mnie nie byłoby to z tym problemu w żaden sposób, nie stanowiłoby to problemu, ale dla innych osób jest to taki cyfrowy detoks, czy taki właśnie eksperyment, jest wręcz, przepraszam, że to powiem, przeżyciem duchowym, takim doświadczeniem bardzo, tym bardziej, że nie wiesz, jakie to doświadczenie będzie. Bo ja jestem taki zapalony i mówię, o, idź na detoks, super będzie. Po trzech dniach zobaczysz, że twoja głowa będzie normalnie, będziesz czuł, że odciąża się twoja głowa. Ale to nie jest wcale takie proste. Więc musisz wybrać dobrze jednostkę czasu, musisz szczyścić sobie przedpole, musisz mieć pozałatwiane jak największe, jak największą liczbę spraw. Żeby nie było takiej sytuacji, że zaczniesz detoks i za sześć godzin ci się przypomni, o Jezu, miałem oddać raport szefowi. Muszę wejść do komputera. Okej, może tak być, ale będąc uczciwym sam ze sobą, e, musisz to założyć. Bo przecież może być taki cyfrowy detoks, który ma takie założenie, ale jeśli będzie cokolwiek się działo w pracy, to przerywam. No i tutaj dochodzimy, ale potem wracam. I tutaj dochodzimy do kolejnej bardzo ważnej rzeczy. A mianowicie, e, przepraszam, ja mam rozmowę. A mianowicie e, dochodzimy do takiej oto rzeczy, że ty musisz poinformować osoby, które są tobie bliskie, że idziesz na detoks. Też o tym to mówiłem, ale pamiętajcie, że to, jak używamy nowych technologii, to w jaki sposób używamy tych nowych technologii, jakie wzory mamy używania nowych technologii, to wiemy nie tylko my, ale wiedzą to też inni. Tak? Chodzi z nami Marek Kamiński. Wyobraźmy sobie, że jak ja do Marka, oczywiście tak nie jest, jak ja do Marka bym cały czas pisał es em esy, a on by o każdej porze dnia i nocy odpowiadał od razu, no to ja wiem, że Marek jest cały czas przy telefonie. Czyli Marek uczy mnie tego, że ja mogę do niego zadzwonić o każdej porze dnia i nocy. I teraz, jeżeli jesteście osobami, ja nie wiem, jakimi jesteście osobami, ale jeżeli jesteście osobami, które mają tak, że są wciąż dostępne w sieci i w pewnym momencie znikacie, to ci wszyscy przyzwyczajeni do waszej obecności mówią, no kurna, gdzie jest Maciej? Gdzie jest Marek? Gdzie jest Natalia?
Więc musisz poinformować, koniecznie, to jest warunek sine qua non, to się musi wydarzyć. Poinformuj innych, że robisz coś takiego. Nawet możesz poprosić o pomoc, w takim sensie, że słuchaj, robię detoks cyfrowy, ale mam do ciebie prośbę, co byś powiedział, to się wszystko musi zadziać przed oczywiście detoksem. Co byś powiedział, powiedziała na to, żebyśmy w sobotę o dziesiątej umówili się i poszli na kawę. Okej, super, w porządku, ale pamiętaj, nie zadzwonię do ciebie. Musimy być umówieni o dziesiątej. I zrozumiem, że może ciebie nie być i nie zostanę o tym poinformowany, czy poinformowana, bo jestem w ramach cyfrowego detoksu. I ja tak miałem. Umówiłem się ze, z moimi znajomymi, <clears throat> przyjaciółmi, Piotrem i Karoliną. I umówiłem się z nimi cztery dni wcześniej, czy pięć. Potem poszłem na detoks, ale się z nimi nie spotkałem, bo w międzyczasie coś im wypaliło, ale oni nie mogli mnie poinformować. Więc o takich rzeczach musisz pamiętać. Poinformuj innych, bo lepiej poinformować jest innych, niż doprowadzić do sytuacji, że masz wjazd na chatę policji, straży miejskiej, czy w ogóle straży pożarnej, bo on przez ostatnie dwadzieścia lat był intensywnie w sieci, a teraz go nie ma, coś się stało, może utonął. No nie. Dębski poszedł na cyfrowy detoks. Yy, bardzo ważna rzecz kolejna. Chcesz planować cyfrowy detoks? Musisz w jakiś sposób pomyśleć sobie przed detoksem o tym, jak dużo czasu spędzasz w sieci. Bo jeżeli wychodzi ci, że spędzasz w czasie w, w sieci dziennie pięć sześć godzin, to musisz wiedzieć, że te pięć sześć godzin po prostu ci się wygeneruje jako czas wolny. I ty nie będziesz przyzwyczajona, przyzwyczajony do nic nie robienia w tym czasie. Więc musisz sobie zabezpieczyć jakieś takie działania, które trochę ci ten czas wypełnią, ale uwaga, nie wypełniaj sobie całego czasu. Grunt to wypełnić sobie cały czas, no nie. Trzeba pobyć sam ze sobą. Ja wam mówiłem tydzień temu i teraz wam też powiem, zapraszamy dzieci od siódmego do siedemnastego roku życia na nasze obozy offline, dziesięciodniowe, gdzie można z telefonu skorzystać tylko raz podczas całego pobytu. I oczywiście my moglibyśmy napchać tym dzieciakom Tyle wysiłku, tylu różnych fantastycznych działań moglibyśmy im dostarczyć, tych stymulatorów, że oni by w ogóle nie poczuli, że są na głodzie elektronicznym. Ale tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żebyś miał w detoksie czas dla samej, dla samego siebie. Żebyś trochę przeżył tę pustkę. Żebyś nazwał tę pustkę. Żebyś doświadczył jej siły. To tak jak młodzież w eksperymencie mówiła często w wywiadach: proszę pana, wie pan co? Najgorsza to była ta cisza w chacie. Bo wie pan, zawsze telewizja leci, zawsze można podejść. A mama, zobacz, co się wydarzyło dzisiaj w internecie. Zobacz tutaj. Po... A tutaj oni nie mogli robić nic. I okazuje się, że z tą pustką, z tą ciszą jest, było młodzieży najtrudniej. A jak ty reagujesz na ciszę? A jak ty reagujesz na pustkę? A jak ty reagujesz, czy ty potrafisz nic nie robić? Sufitować, leżeć godzinę i się relaksować? Bez obecności Netflixa i nowych technologii? Sam jestem ciekaw. I słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, chociaż tych rzeczy jest naprawdę dużo, ale <clears throat> przed eksperymentem, przed takim cyfrowym detoksem, pomyśl o twoich wzorach używania nowych technologii i pomyśl sobie, kiedy doświadczasz, czy kiedy możesz doświadczyć najgłębszego niepokoju, smutku, rozdrażnienia, kiedy nie będziesz pod telefonem, pod internetem. I do tego w jakiś sposób ustal i ustaw swój eksperyment. U mnie ewidentnie wychodziło, że moim dużym problemem są wieczory, kiedy ja przychodzę z pracy i zaczynam w cudzysłowie odpoczywać. Mam dzisiaj taki szamański strój, zobaczcie. O. Zaczynam odpoczywać, oczywiście z obecnością nowych technologii. Odpoczynek to oksymoron. I wiecie, co ja zrobiłem? Ja musiałem przeorientować, ja wtedy dość sporo trenowałem. Ja musiałem przeorientować i ustawić wszystko w ten sposób, cały swój wysiłek fizyczny, żeby dowalić sobie wieczorem. Żeby przyjść do domu na pełnym zmęczeniu. Bo jakbym nie przyszedł do domu na pełnym zmęczeniu, na zasadzie, że po prostu padam na wyro i już nic nie mogę zrobić, to miałbym o wiele większy problem z nieużywaniem telefonu, internetu, niż w sytuacji, w której ja sobie e, w jakiś sposób zabezpieczyłem ten wieczór i on był dla mnie trudniejszy, łatwiejszy. On nie był łatwy i ja przez niego nie przechodziłem tak o, ale był łatwiejszy.
Ojejkuś. W ogóle cyfrowy detoks, no on nie jest metodą leczniczą. Nie ma go nigdzie wpisanego w jakieś <clears throat> struktury medyczne, ale on naprawdę dobrze robi na banie. I słuchajcie, dzisiaj jest piątek, weekend ma być cudowny, a może, a może byś się jutro odcięła? A może przemyśl to, o czym dzisiaj mówiłem, i odetnij się za tydzień na jeden dzień. A może powinniśmy się umówić razem i wspólnie się odciąć? To byłoby ciekawe doświadczenie. Słuchajcie, e, oczywiście wchodźcie na stronę relacje w wakacje kropka p l. Jak macie dzieciaki w wieku siedem siedemnaście lat, oddajcie je nam na dziesięć dni. Trzeba dziecko przywieźć i odebrać. Jeżeli chcecie, żeby wasze dzieci spało w hotelu, to niestety to, to nie dzwońcie do nas, bo dzieci śpią starą metodą w szkole, w klasach między sześć a dziesięć osób. We wsi Słupkowy koło Tczewa. Mamy dwa terminy, dwudziestego szóstego lipca, czwartego sierpnia i dziewiątego sierpnia, osiemnastego sierpnia. Ja was dzisiaj bardzo serdecznie pozdrawiam. Maciej Dębski, nadaję z Sopotu. Nie odrobiłem pracy domowej, sprawdzałem, nie wiem, kto ma jutro Power Walka, myślę, że Mateusz. Ale następny tydzień, jeśli chodzi o Power Walka, to naprawdę zapowiada się fascynująco. Trzymajcie się ciepło, no bo jest ciepło. Pozdrawiam was, Maciej. Dzięki, że byliście ze mną. Ciao.